Jest takie polskie powiedzenie, gdzie sędzia stroniczy tam sprawiedliwości nie znajdziesz albo francuskie. Jaki sędzia? Taki wyrok. Otóż coś, co jest y, dorobkiem naszej cywilizacji wskazuje na to, że wtedy, kiedy jest podejrzenie co do braku bezstronności, obiektywizmu sędziego, to należy wyłączyć sędziego. Nawet wtedy, kiedy byłoby założenie, że ten sędzia. Y, będzie starał się działać obiektywnie, ale w odbiorze zewnętrznym mogłoby wytworzyć się przekonanie są ku temu podstawy pewne że nie będzie orzekał w sposób bezstronny i obiektywny, to w interesie, najlepiej pojętym interesie sądownictwa jest takich sędziów wyłączać, podobnie prokuratorów, dlatego ustawodawca nie tylko Polski, ale wszystkich cywilizowanych krajów stworzył instytucję wyłączenia sędziego. Są takie przypadki, gdy wyłącznie następuje z urzędu i są takie, które powinno nastąpić na wniosek bądź z impulsu samego sędziego, który kierują się względami na dobro wymiaru sprawiedliwości i sprawy sądzonej takie działania podejmie. I od jakiegoś czasu spotykamy się z Państwem, wskazując liczne przypadki takiego jaskrawego, oczywistego łamania prawa, które pokazują, Chęć przejęcia pełnej władzy nad obszarem wymiaru sprawiedliwości przez aktualną ekipę rządzącą pana Tuska i Bodnara. Pierwszym tego przejawem było oczywiście nielegalne, bezprawne, przestępne przejęcie prokuratury krajowej. O tym tu i dzisiaj już nie będziemy mówić, ale kolejnym były przejęcia nielegalne władz polskich sądów, w tym sądu opozycyjnego w Warszawie i sądu okręgowego, co nastąpiło z pogwałceniem obowiązujących ustaw i prawa. Ale następnym tego wyrazem, konsekwencją, można by rzec, były manipulacje i są manipulacje związane z przydziałem sędziów do spraw, zwłaszcza tych, które mają polityczne znaczenie dla aktualnego obozu władzy. Wiemy o tym, że jednym z punktów stu bodaj, które zobowiązał się realizować Donald Tusk, było rozliczenie poprzedniej ekipy władzy Zjednoczonej Prawicy. Dlatego do tego potrzebny jest lojalny prokurator i lojalny sędzia, zwłaszcza jak nie ma dowodów. I Niestety te mechanizmy związane z manipulacjami w obszarze losowania sędziów no, udowodniliśmy, że one mają miejsce. Odwołam się do swojego przykładu, kiedy był losowany sędzia w sprawie wniosku komisji, byłej komisji, dziś nielegalnie działającej komisji śledczej do spraw Pegasusa. I okazał się być nie dość zaufanym aktualnej władzy, to losowanie unieważniono. Pokazywałem tego dowód i poddano jeszcze raz sprawę losowaniu, tak aby już właściwa osoba została wylosowana, i tak się stało. Dodam, że ustawa obowiązująca w Polsce nie przewiduje unieważniania losowań, a jednak tak zrobiono za wszelką cenę, chcąc zapewnić właściwe rozstrzygnięcie pomyśli władzy dlatego przejmowano te sądy, dlatego właśnie to wszystko się dzieje. I nie inaczej było ze sprawą funduszu sprawiedliwości. W sprawie funduszu sprawiedliwości y, akta y, są dalej niedostępne dla obrońców i nie mogą poddać kontroli pełnego procesu wyłaniania i losowania sędziów, ale wiemy już dzisiaj na pewno, że doszło do oczywistej manipulacji polegającej na tym, że tuż przed skierowaniem aktu oskarżenia w sprawie funduszu sprawiedliwości do sądu pan minister Bodnar delegował do tego sądu, do tego jednego, jednego wydziału Sądu Okręgowego Warszawy aż pięciu nowych sędziów. A to oznacza, że ci sędziowie byli nieobciążeni, tak jak pozostali sędziowie, którzy już tam występowali. A to oznacza też, że maszyna losująca, w cudzysłowie, czy ten algorytm, tak działa, że spośród wszystkich sędziów zawsze wybiera czterech najmniej obciążonych. Więc było jasne, że Prawie wszyscy ci delegowani sędziowie znajdą się w maszynie losującej i niemal tak się dokładnie stało. Było więc jasne, że któryś z tych sędziów ma ogromne szanse na to, by być wylosowanym i tak się stało. Została wylosowana pani sędzia Kosek Janusz. Tak? Koska, koska. koska Janusz. Tą panią mam już długie przejścia, ale do tej pory nazwiska jak widzi państwo, jeszcze nie opanowałem. Niemniej to, co jest jeszcze ciekawe i warte uwagi, to fakt, że wszyscy ci sędziowie delegowani przez pana ministra Bodnara mieli pewną wspólną cechę. Ta wspólna cecha to zaangażowanie polityczne po stronie aktualnej władzy. To jasne poglądy negatywne w stosunku do poprzedniego kierownictwa Ministerstwa Sprawiedliwości. To jest właśnie ta rękojmia, która kierowała, jak się wydaje, panem Bodnarem, który właśnie tak dokładnie dobrał tych wyjątkowych, zaufanych sędziów, by nie było niespodzianek. By wyrok, jeśli zapadnie, to był taki, jak mówi to francuskie powiedzenie: jaki sędzia, taki wyrok. Jakie oczekiwanie władzy, taki wyrok, dodałbym. Więc kiedy doszło do losowania, pani sędzia Kosek. Kowska Janusz została wylosowana. Przez kilka długich dni prowadziliśmy akcję informacyjną, pokazującą, że ta pani była w bardzo ostrym konflikcie z poprzednim kierownictwem ministerstwa, które przecież jest, czynione, co Państwo wiecie, odpowiedzialnym za Fundusz Sprawiedliwości. Że była w tym konflikcie w wymiarze procesu, który się toczył cywilnego. Że była w konflikcie z kierownictwem również w wymiarze sporu medialnego, gdzie atakowała poprzednie kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości, w tym mówiącego te słowa, gdzie były wzajemne no, przytyki i nieprzyjemności z obu stron kierowane. Z jednej strony ze strony pani sędzi, z drugiej strony my też ocenialiśmy panią sędzi tak, jak uważaliśmy to za właściwe i zgodnie z prawdą, z naszym przekonaniem. I wreszcie pani sędzia no, mocno straciła i na prestiżu, ale też na pieniądzach poprzez zdegradowanie jej moją decyzją, czy podległego mi wiceministra i przesunięcie jej do sądu, przesunięcie jej do sądu rejonowego, sądu okręgowego, gdzie była delegowana. A mimo to, mimo takiego zaangażowania emocjonalnego, w spór z byłym kierownictwem sprawiedliwości, mimo poczucia wielkiej krzywdy ze strony pani sędzi, nieuzasadnionej z naszego punktu widzenia, ale jednak Pani sędzia została wylosowana i dała się wylosować i nie widziała powodu, by spontanicznie natychmiast po tym losowaniu wyłączyć się ze sprawy. Ta refleksja przyszła dopiero po wielu dniach, po wielu dniach też naszych alarmistycznych informacji pokazujących, że jej obecność na rozprawie w sprawie Funduszu Sprawiedliwości to jest zaprzeczenie elementarnej uczciwości i sprawiedliwości, bo podważenie czegoś, co jest zasadą wszystkich cywilizowanych państw, czyli gwarancji obiektywizmu i bezstronności sędziego. Skoro tylu jest sędziów w Warszawie, kilkudziesięciu, to gdzie, jak, gdzie, ale w tym sądzie nie ma problemu, aby wybrać innego sędziego. No i po tym długim procesie kwestionowania obiektywizmu i wiarygodności w tej sprawie pani sędzi wreszcie sięgnęła po rozum do głowy i doszła do wniosku, że rzeczywiście jest coś na rzecz. I złożyła wniosek o wyłączenie. No i co? Jaki jest jego efekt? Uzasadniała to rzeczywiście, że w jej obiektywizm w tej sprawie jest bardzo wątpliwy. Z czym się zgadzamy w stu procentach. Żałujemy, że tak późno to zauważyła. No ale jednak dała temu wyraz w postaci pisma, które skierowała do sądu i okazało się, że jej kolega sędzia uznał, że te wszystkie sprawy, ten proces, te konflikty te emocje wielkie, które towarzyszyły sporowi, to żaden problem. I że pani sędzia, no wbrew zdrowemu rozsądkowi każdego przeciętnego, przyzwoitego człowieka, będzie obiektywnie gwarantować obiektywne rozstrzygnięcie sprawy Funduszu Sprawiedliwości. Drodzy Państwo, no, to jest pokaz wyjątkowej zuchwałości środowiska sędziowskiego, a tak naprawdę zuchwałości Bodnara i jego nowych władz Sądu Okręgowego w Warszawie. Które zdecydowały się taki proces przeprowadzić, to po prostu brzydko pachnie. To pachnie taką ustawką, że oto sędzia składa wniosek, pro forma, odpowiadając na zarzuty, które przecież mają swoje mocne podstawy, to każdy z tym się zgodzi, a później jej kolega i tak robi swoje i pani sędzia dalej ma sprawę sądzić. To jest kpina z elementarnej uczciwości i sprawiedliwości. Tutaj sprawiedliwości nie znajdziemy przy takim sądzie. Ale co więcej. Sąd, który jest tak stronniczy, jakby z samego założenia z definicji, który jest tak uprzedzony emocjonalnie, w tak silnym sporze emocjonalnym, też prestiżowym z ludźmi, których dotyczyć może przyszłe rozstrzygnięcie i wyrok, no, na zdrowy rozum nie może w oczach każdego rozumnego człowieka uchodzić za tego, który zagwarantuje obiektywne, bezstronne i sprawiedliwe rozstrzygnięcie tej sprawy. Więc tak naprawdę to Bodnar sobie w kolano, dbając o to, aby ta sprawa była rozstrzygana przez takiego sędziego, bo pokazał w tym samym kruchość własnej wiary, w, w zasadność oskarżenia księdza Olszewskiego, obu pani z Ministerstwa Sprawiedliwości, urzędniczek, ale też i w wątkach innych, pana ministra Romanowskiego i innych osób, które mają być też w przyszłości oskarżane w związku z tym wyrokiem, a ten wyrok ewentualnie jakby zapadł będzie przerzutował na całą sprawę i inne osoby też odpowiedzialne ewentualnie w ramach rozliczania politycznego, które pan Bodnar w tej sprawie realizuje. Więc mamy do czynienia z kolejnym jawnym dowodem, <laughs> dowodem brutalnej instrumentalizacji prawa, instrumentalizacji procesu karnego dla celów czysto politycznych tylko dlatego, żeby władza z góry wiedziała, jaki wyrok zapadnie.